Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmiku przedstawię pojęcie macierzy i rodzaje macierzy. Co to jest ta macierz? Macierz to jest taka tablica, która ma rzędy i kolumny. jeden, dwa, trzy na przykład, pięć, sześć, osiem. To jest macierz dwa na trzy. Ma jeden, drugi, dwa rzędy i raz, dwa, trzy kolumny. Czyli to jest macierz o wymiarach dwa razy trzy. Macierze oznaczamy dużymi, wielkimi literami. Na przykład to jest macierz A. Zapiszmy inną macierz. Tu jest konkretne liczby, mamy jeden, dwa, trzy, pięć, sześć, osiem, a ogólnie pierwszy element macierzy to jest A ze znaczkiem jeden, jeden. Drugi na przykład A jeden, dwa, A jeden, trzy. Pod spodem damy A dwa, jeden, A dwa, dwa, A dwa, trzy i znowu pod spodem A trzy, jeden, A trzy, dwa, A trzy, trzy. Taką akurat macierz wybrałem, która ma trzy wiersze i trzy kolumny. <clears throat> Ten znaczek A jeden, jeden oznacza, że element jest w pierwszym wierszu i w pierwszej kolumnie. Tutaj w pierwszy wiersz, druga kolumna. Pierwszy wiersz, trzecia kolumna. Tutaj A dwa, jeden to jest element w drugim wierszu i w pierwszej kolumnie. Ten element trzy, dwa to jest trzeci wiersz i druga kolumna. I to jest akurat macierz, która ma tyle samo wierszy, co kolumn i takie macierze nazywamy macierzami kwadratowymi. Czyli ta macierz ma wymiar trzy na trzy. Zapiszmy inną macierz, już konkretną też. jeden, dwa, cztery, pięć, siedem, jeden, minus jeden, cztery, sześć. Też dla przykładu wziąłem macierz trzy na trzy, ale nie o to mi chodzi, tylko chodzi mi o tą przekątną, te elementy jeden, siedem i sześć. jeden, siedem i sześć tworzą główną przekątną macierzy kwadratowej. Natomiast suma tych elementów jeden plus siedem plus sześć, czyli czternaście, to się nazywa ślad macierzy kwadratowej. Czyli suma elementów na głównej przekątnej nazywa się śladem macierzy kwadratowej. To jest ślad macierzy.
Jeśli ta macierz miałaby oznaczenie A, to ten ślad to się pisze S L kropka A. Ślad macierzy kwadratowej, oznaczonej w tym przypadku literką A. Jakie są rodzaje macierzy? Więc pierwsza rzecz, że albo jest macierz prostokątna, czyli liczba wierszy i kolumn jest różna, albo macierz kwadratowa, czyli ma tyle samo wierszy, co kolumn. Wśród kwadratowych macierzy rozróżniamy jeszcze inne. I żeby dużo nie pisać, to skupię się na macierzach trzy na trzy i damy taką macierz jeden, zero, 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 dwa, zero, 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 cztery. To jest macierz trzy na trzy i co ona ma tu specyficznego? Wszystkie elementy oprócz elementów na głównej przekątnej są zerami. Poniżej tej przekątnej są same zera i powyżej tej przekątnej też są same zera. I taka macierz nazywa się macierzą diagonalną. Macierz diagonalna. Macierz diagonalna, dobrze. Inny rodzaj macierzy. Dajmy sobie dwa, zero, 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 dwa, zero, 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 dwa. To jest prawie macierz diagonalna. Znaczy to jest na pewno diagonalna, bo też ma zera powyżej głównej przekątnej i poniżej, ale wszystkie elementy na głównej przekątnej są takie same. I taka macierz nazywa się macierzą skalarną. Macierz skalarna. Skalarna. Czyli co to jest macierz skalarna? To jest macierz diagonalna, która na głównej przekątnej ma elementy równe wszystkie sobie. Kolejny przykładzik to damy teraz tak: jeden, zero, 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 jeden, zero, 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 jeden. Też macierz kwadratowa, też trzy na trzy. Taka macierz nazywa się macierzą jednostkową. To jest macierz jednostkowa. Jednostkowa. Czyli to jest macierz skalarna, bo ma takie same elementy na głównej przekątnej, ale to są jedynki. Jeśli są same jedynki, to się nazywa macierz jednostkowa. Jeśli takie same elementy, skalarna. A jeśli dowolne, to diagonalna. Kolejna rzecz przy, kwadrat, przy macierzach kwadratowych to jest macierz trójkątna. jeden, zero, zero, dwa, trzy, zero, cztery, pięć, jeden na przykład. Czyli tutaj na przekątnej mamy jeden, trzy, zero. Powyżej tej przekątnej są same zera. I to się nazywa macierz trójkątna. Trójkątna. Górna, bo zera są powyżej tej głównej przekątnej. Gdybym za dwójkę, czwórkę i piątkę tutaj włożył zera, to byłaby też macierz trójkątna, ale nazywa się wtedy dolna. Dobra, inne macierze. Jest też macierz zerowa. Z tym, że macierz zerowa wcale nie musi być macierzą kwadratową. Na przykład zero, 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 zero. To jest, to jest macierz zerowa. Czyli wszystkie elementy tej macierzy są zerami. Ta akurat jest prostokątna, ma dwa wiersze i trzy kolumny. <clears throat> Kolejny rodzaj to jest macierz transponowana. Załóżmy, że A to będzie macierz dwa, trzy, cztery, jeden, osiem, pięć. I teraz jeśli w tej macierzy zamienię wiersze na kolumny, to powstaje macierz transponowana i ją oznacza się ją A do potęgi duże T. I zamieniam pierwszy wiersz, wpisuję jako kolumnę, czyli dwa, trzy i cztery. Drugi wiersz jako drugą kolumnę. jeden, osiem i pięć. Czyli wiersz pierwszy to jest pierwsza kolumna, wiersz drugi to jest druga kolumna. Wtedy to jest macierz A, a to się nazywa macierz transponowana. Macierz transponowana. Dobrze, były takie rzeczy. I jeszcze jest macierz symetryczna. To dotyczy znowu macierzy kwadratowych. I macierz symetryczna to jest taka macierz, że jak ją transponujemy, to otrzymujemy dokładnie taką samą. Czyli na przykład dajmy sobie, że macierz B, dajmy jeden, dwa, pięć. To tu też w szeregu damy jeden, dwa i pięć. Damy na przykład trzy, czyli będzie dwa, trzy i tu dajmy na przykład osiem. Tu też dam osiem, tu cokolwiek, na przykład siedem.
Jest taka sobie macierz kwadratowa trzy na trzy. I teraz zróbmy sobie macierz transponowaną do tej macierzy B, czyli zamieniam wiersze na kolumnę. Pierwszy wiersz zamieniam na kolumnę, czyli jeden, dwa, pięć. Drugi wiersz na drugą kolumnę, dwa, trzy, osiem. I trzeci wiersz na trzecią kolumnę, pięć, osiem, siedem. I spójrzmy. jeden, dwa, pięć, jeden, dwa, pięć, dwa, trzy, osiem, dwa, trzy, osiem. Czyli macierz B i macierz transponowana są takie same. I o takiej macierzy mówimy, że to jest macierz symetryczna. Sy, symetryczna. Dzisiaj taki króciutki filmik, żeby Was wprowadzić tylko w zagadnienie, co to w ogóle jest macierz, że ma wymiary, że jest prostokątna lub kwadratowa i takie pojęcia, które nam będą niezbędne potem w kolejnych temacikach, czyli działania na macierzach, wyznaczniki i różne inne jeszcze rzeczy. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.